Biznesowy czwartek.
Money, money, money.
Crazy about my money.
Ostatnio wpadła mi do głowy taka książka. Kierowanie małym i średnim przedsiębiorstwem 10 etapów. Książka jest z 1993 roku i od razu uprzedzę tych, którzy są sceptykami. Nie. Jeśli chodzi o zarządzanie, tutaj się nic nie zmienia i ta książka jest nadal aktualna. Podobnie jak książki do historii, czy do matematyki, fizyki, jak również podręczniki w większości do języków obcych. Ona jest aktualna. Ale dobra, o co chodzi? W tej książce zwróciło moją uwagę kilka rzeczy. Tu mam zakładeczki. Pierwsza. Książka została wydana w 1990 roku, czyli 3 lata wcześniej we Francji i w ramach porozumienia francusko-polskiego przy współpracy m.in. Konsulatu Francji w Warszawie została wydana w Polsce jako wsparcie dla polskich przedsiębiorstw, które przeszły właśnie transformację, czy są w trakcie transformacji z komunizmu, czy tam z kapitalizmu, z gospodarki centralnie planowanej do kapitalistycznej. No i to są rady dla tych przedsiębiorców, może nie przedsiębiorców, dla firm, jak je prowadzić. Nie wiem, gdzie mi ucięło, więc w tej książce są rady dla firm, jak je prowadzić. Jak prowadzić firmy w strukturze kapitalistycznej. I teraz tak, co zwróciło moją uwagę? Chociażby to, że książka została wydana od razu po tym, jak przeszliśmy transformację, czy byliśmy w procesie. I autorzy książki zrzekli się nawet, znaczy książek podobno więcej było wydanych, jako to wsparcie dla Polski przez Francję, uwaga. Więc tak, jedno z nazwisk, które się tutaj pojawia gdzieś na początku, to jest nazwisko żydowskie. To też daje do myślenia. Kolejna sprawa. Autorzy zrzekli się praw autorskich do tych książek i do tej książki również, żeby można było tak bardzo wesprzeć Polskę. No to już mi się lampka zapali, czy autorzy w ogóle wiedzieli, po pierwsze, że ta książka została przedrukowana w języku polskim na rynek polski, a poza tym popatrzyłam na autora. Kto nazywa się Jerzy Święta Maria? No, może ktoś tak się nazywa, ale moim zdaniem też autor jest taki podstawiony. Kolejną rzeczą, która dała mi do myślenia, było to, że od razu jak nasze granice zostały otwarte, jak polskie firmy były w trakcie wykaszania, że tak to ujmę, czyli w trakcie niszczenia, bycia niszczonymi, kto wszedł na rynek polski? Po pierwsze wielkie centra handlowe, na przykład Geant, nie wiem jak to się czyta, nie będę się próbowała tutaj po francusku to czytać, w każdym razie wielkie centrum handlowe Geant. To było w Koronie we Wrocławiu. Poza tym otworzył się Leclerc, otworzył się Decathlon, trochę później jeszcze Auchan. No i taka dziwna sprawa, że akurat właśnie te wielkie polskie marki weszły na rynek polski. Kolejna sprawa już z książki. I teraz takie dwie rzeczy z książki już, które zwróciły moją uwagę.
Kierownik przedsiębiorstwa musi być zawsze świadomy trzech podstawowych prawd. Pierwszy, czynnik ludzki zajmuje poczesne miejsce, zasoby ludzkie muszą być uznawane za najważniejsze. Należy przede wszystkim zabiegać o los ludzi tworzących przedsiębiorstwo. Od razu ten podpunkt omówię. Jeśli chodzi o zarządzanie, to najważniejsze w zarządzaniu jest to, żeby firma zarabiała. Na pierwszym miejscu tutaj mamy czynnik ludzki. Owszem, czynnik ludzki jest owszem bardzo ważny, ponieważ bez pracowników nie możemy prowadzić firmy i często od tego, jakich mamy pracowników i czy ich mamy, zależy dobro firmy. Na przykład ja w tym momencie jestem w trakcie zamykania mojego sklepu, ponieważ nie byłam w stanie, znaczy chętni byli do pracy, zaczęłam rekrutację na stanowisko sprzedawcy po pół godzinie od publikacji ogłoszenia, w którym się pomyliłam, jeśli chodzi o stawkę minimalną. Dałam 22,50, a jest 23,90, więc pomyliłam się przy stawce i za 22,50 był wysyp chętnych kobiet, które chciały tutaj pracować w moim sklepie. Ale niestety minimalna jest tak wysoka, jeśli chodzi o moje koszty, że nie byłam w stanie kogoś tutaj zatrudnić. W każdym razie po pół godzinie musiałam usunąć ogłoszenie, więc czynnik ludzki jest ważny i nie ma tutaj problemu z pracownikami. Jeśli chodzi o czynnik ludzki, no faktycznie trzeba jakoś tam dbać o tych pracowników, czyli ich szanować, płacić im w terminie i tak dalej. Zresztą oni tam też sami wiedzą, za jaką stawkę pracują, więc no, decydują się na tą pracę bądź nie. Więc tej o stawce nie będziemy rozmawiać, ale przede wszystkim zabiegać o los ludzi tworzących przedsiębiorstwo, no zabiegać o ich los, no faktycznie tak robi na przykład Toyota. Oni bardzo dbają o to, co się dzieje prywatnie u tych swoich, u ich pracowników i bardzo dbają o ich również prywatne życie. Jeśli chodzi o centralnie sterowaną gospodarkę, no to mieliśmy, tam zdecydowanie też dbali o to, więc to jest też, ludzie byli wysyłani na wakacje zawsze ze swoimi rodzinami całymi. Dużo zakładów pracy miało swoje ośrodki wypoczynkowe. Poza tym były duże dopłaty do wakacji, były kolonie dla dzieci, które były po prostu za absolutne waciki, więc wtedy się faktycznie dbało bardzo o pracowników oraz zabiegano o ich los, o los ludzi tworzących przedsiębiorstwo, no i o ich rodziny ogólnie. Ale to zawsze było w teorii zarządzania, zawsze jest na drugim miejscu ten czynnik ludzki. Pierwszy czynnik to zawsze jest rentowność finansowa firmy. Firma ma zarabiać. To jest pierwsza zasada tworzenia przedsiębiorstwa i sensu przedsiębiorstwa, jego celu. I tutaj mamy punkt drugi. Rentowność i zdolność finansowa to niezbędny punkt odniesienia każdej strategii przedsiębiorstwa. Finansowanie rozwoju nie może przypominać tańca na linie. Bezwzględna zasada polega na osiąganiu ryzyka i jego inteligentnym wykorzystaniu. Dla zachęcenia akcjonariuszy, zapewnienia inwestycji koniecznych do rozwoju i sprawiedliwego rozdziału wyników pomiędzy zespoły wchodzące w skład przedsiębiorstwa. Czyli już na samym wstępie jest założenie, że będą akcjonariusze i trzeba im zapewnić Inwestycje, żeby mieli wypłacane dywidendy, żeby ci akcjonariusze byli zadowoleni. Czyli od razu zakładamy, że tworzymy jakieś wielkie korpo, które będą spółkami akcyjnymi, a absolutnie nie tworzymy małych przedsiębiorstw typu spółki ZOO, spółki komandytowe, cywilne albo jednoosobowe działalności gospodarcze. A przecież książka jest o kierowaniu małym i średnim przedsiębiorstwem. Więc wnioski, jeśli chodzi o tą pomoc Francji dla Polski, wyciągnijcie sami. Ja tylko powiedziałam, jakie jest moje zdanie na ten temat, czyli że jakimś dziwnym trafem Francja nas tak bardzo chciała wspierać, a potem otworzyła u nas swoje wielkie sklepy. Nie wiem jak z firmami, ale też mamy na przykład Atosa. Atos robi podzespoły, silniki do szlabanów. A tych firm francuskich na pewno jest jeszcze więcej, tych takich wielkich korpo, o których ja nie wiem, być może wy też nie wiecie, ponieważ działają na rynku B2B. Więc z jakiegoś powodu ta Francja była taka bardzo chętna, jeśli chodzi o pomoc, i z jakiegoś powodu stworzyła książkę, która jest przede wszystkim dedykowana przyszłym menedżerom wielkich francuskich korporacji, które otworzyły się w Polsce.